Budda sugeruje, że to nie koniec napojów doze, a wszyscy zatrzymani w sprawie loterii otrzymali możliwość wyjścia za kaucją. Grande Connection odpowiada na ostatni film adwokata Mariusza Stankiewicza i wywiązuje się z tego obszerna dyskusja. Zawodnik Fame Koziołek zdecydowanie skomentował postać i działania Sylwestra Wardęgi. Kontrkandydat Krzysztofa Stanowskiego w wyborach prezydenckich zdecydował się pomóc mu w zbieraniu podpisów. Nie tylko Budda i Grażynka, ale również pozostałe zatrzymane w październiku osoby otrzymały możliwość wyjścia na wolność za kaucją, natomiast Budda chwali się zasięgami i sugeruje, że to nie koniec napojów doze. Od momentu opuszczenia w grudniu murów aresztu przez Buddę i Grażynkę trwa w sieci dyskusja, dlaczego to właśnie akurat wobec tych dwóch osób pojawiła się wtedy zgoda na zastosowanie poręczenia majątkowego. Wczoraj po południu Maciej Jakimow poinformował, no i stało się, wszyscy organizatorzy loterii bukowych Influi zostali wypuszczeni z aresztu. Kilka godzin później na portalu Przegląd Sportowy Onet pojawił się artykuł z informacją od pani Katarzyny Całowiaszewskiej z zespołu prasowego Prokuratury Krajowej, która potwierdziła doniesienia o zastosowaniu kaucji. Wobec trójki zatrzymanych sąd zastosował areszt warunkowy. Tomasz C., Adamu i Bartłomiej G. będą mogli wyjść na wolność za poręczenie majątkowym w wysokości 2 milionów złotych płatnych w terminie 14 dni. To oznacza, że areszt wobec wspomnianej trójki stał skrócony o blisko miesiąc. Kwota kaucji jest więc identyczna jak w przypadku Buddy, natomiast jeśli chodzi o innego zatrzymanego twórcę, czyli MGP, na chwilę obecną nie pojawiła się żadna aktywność z jego strony. Natomiast Budda jest aktywny i wczoraj pochwalił się swoimi zasięgami oraz dodatkowo lekko zasugerował, że doze będzie kontynuowany. No i pewnie nie byłoby w tym nic zaskakującego, ponieważ co jakiś czas influencerzy pokazują zasięgi swoich instagramowych relacji. Natomiast tutaj dołączony został wniosek, ale musi niektórych boleć. Przyczyną, która w opinii Kamila może spowodować ból u bliżej nieokreślonych osób, jest wynik, który wygenerowała jego relacja. Zamieścił rzut ekranu z zasięgiem przekraczającym 2 miliony osób, w tym 86 tysięcy interakcji z relacją oraz 103 tysiące aktywności w profilu, dodając do tego komentarz z cytatem prawdopodobnie pytań, na jakie się natknął, czyli tego Buddę to ktoś jeszcze w ogóle ogląda, oraz informacją 2 miliony na instagramowym story, nikt nie ogląda, dość ta motoryzacja mi się klika, ale musi niektórych boleć. Budda według deklaracji, która padła podczas ostatniej loterii, na YouTube już nie wróci, natomiast cały czas jest dość aktywny na Instagramie czy to TikToku i w ostatnim czasie publikuje głównie content związany z motoryzacją. Dodatkowo aktywny jest również w sekcji komentarzy. Wczoraj na Twitterze Wenka pojawił się zrzut ekranu zawierający odpowiedź Buddy na TikTokowe nagranie z informacją: ja pijąc doze, wiedząc, że zaraz już go nie będzie. Budda skomentował to słowami, a to ciekawe, bo ja mam inne info. Tak więc najprościej interpretując, projekt doze i napoje będą kontynuowane i pojawia się pytanie, czy te same wrócą na półki, czy jednak jakiś na przykład dodatkowy smak zostanie wypuszczony przez Buddę. Grande Connection odpowiedział na film adwokata Mariusza Stankiewicza. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie te na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szanse, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Wczoraj pokazywałem wam materiał opublikowany na kanale Legalny Vlog, gdzie autor odniósł się do zarzutów w jego stronę przedstawionych w ostatnim filmie Grande.
W rezultacie na kanale adwokata Mariusza Stankiewicza pojawił się Grande Connection, który w czterech naprawdę rozbudowanych wpisach wraz z odnośnikami czasowymi odpowiedział na słowa adwokata. Prawdopodobnie czytanie i pokazywanie momentów, do których nawiązuje Grande, zajęłoby z 20 minut materiału, dlatego najlepiej po prostu wejść na kanał Legalny Vlog i korzystając z odnośników czasowych zamieszczonych przez Grande, po prostu poznać jego perspektywę. Natomiast na czterech sporych wpisach się nie zakończyło, ponieważ autor kanału również odpowiedział i wywiązała się spora dyskusja na temat związany z kontrowersjami wokół wprowadzenia napoju doze, a wcześniejszej koncepcji projektu również energetyków Illegal Fuel autorstwa Jose Kolekcjonera, która miała stać mu przez Kamila ukradziona. Grande i adwokat Mariusz Stankiewicz przeprowadzili więc obszerną wymianę zdań w tym temacie i co istotne, ostatnia odpowiedź ze strony autora kanału pojawiła się w godzinach nocnych, więc istnieje spora szansa, że wymiana zdań nadal będzie kontynuowana. Natomiast również ciekawą informacją jest przypięty komentarz przez adwokata Mariusza Stankiewicza, który został opublikowany już w trakcie wspomnianej dyskusji z Grande. Chciałbym wyraźnie zaznaczyć, że moja odpowiedź tyczy się tylko mojego wątku. Reszty wątków o Buddzie jako osobie nie ruszam i nie są one przedmiotem mojej oceny. Mówiąc o fikcji i prawdzie, miałem na myśli wątki poświęcone mojej osobie. Powiedziałem to dosadnie, gdyż moje zarzuty pod moim adresem były bardzo poważne. Nadal polecam Grande Connection. Trzeba docenić jego inicjatywę, czas, który poświęca na tworzenie materiałów i powody, które za tym stoją. Osobiście absolutnie nie wierzę, że robi to z czyjejś inspiracji czy na zlecenie. To honorowa osoba, o czym świadczy, jak szybko się ze mną skontaktował i próbował odwrócić negatywne skutki swojego materiału. Kontrkandydat Krzysztofa Stanowskiego postanowił pomóc mu w zbieraniu podpisów. Oczywiście stwierdzenie kandydat na prezydenta w przypadku Krzysztofa Stanowskiego ma mieć zastosowanie do dnia wyborów, ponieważ wtedy sam wyraźnie zaznacza, żeby na niego nie głosować, a celem ma być możliwość wystąpienia w debatach i opublikowania swoich spotów wyborczych w telewizji. Zbieranie podpisów okazało się jednak większym wyzwaniem niż zapewne sporo osób na starcie zakładało, w wyniku czego właściciel kanału Zero zmienił taktykę, stawiając na zaangażowanie również do zbierania podpisów swoich chętnych odbiorców z różnych części Polski. No i zbieranie podpisów, co może również być zaskoczeniem, na swoim kanale YouTube zaangażował się również Sławomir Mentzen. Polityk zaznaczył, że każdy zdaje sobie sprawę z motywacji Krzysztofa Stanowskiego nie będącej realną kandydaturą, natomiast zgadza się z nim, że system zbierania podpisów powinien się zmienić i zachęca do pomocy w ich zbieraniu.
Pomóżmy Krzysztofowi Stanowskiemu zebrać podpisy po to, żeby mógł kandydować w tych wyborach. Wejdźcie na stronę www.stanowski2025.de, wydrukujcie listę podpisów, zbierzcie kilka podpisów i wyślijcie na adres podany na stronie Krzysztofa Stanowskiego.
Natan Marcoń po raz kolejny wypowiedział się na temat sytuacji finansowej Fame. W ubiegłym tygodniu Natan z Adrianem Ciosem informowali o tym, że nie wystąpią w najbliższej gali z uwagi na zmianę umownego terminu realizacji wypłat. Podkreślali, że w obecnej chwili najważniejsze dla nich jest to, żeby otrzymać środki w ciągu maksymalnie 7 dni. Natomiast na jednej ze swoich transmisji ponownie potwierdził, że oferowano mu 60-dniowy termin wypłaty wynagrodzenia. Dodatkowo stwierdził, że federacja obecnie po prostu nie ma pieniędzy.
Oni nie mają pieniędzy, stary. Po chuj walczyć.
Nie chodzi o to, że nie chcę mi załatwić pieniędzy, bo się dogadałem na stawkę, ale jak się potem dowiedziałem, że nie mają zamrożonego konta i oni otwierają jakieś nowe półki, bo nie mają z czego wypłacić, no to bo jakoś na Tuszola mają, no, będzie fajnie na pewno po. Daj się Tuszola, czy dostał pieniądze już w walkę. Nawet nie opłacili kurwa poprzednich zawodników, stary.
Co ciekawe, oferta, jaką miał teraz otrzymać, byłaby rekordową w historii jego występów. Natomiast na komentarz, że gdyby federacja miała nie płacić terminowo lub mieć z tym problem, to zawodnicy nie występowaliby na galach, stwierdził, że wielu po prostu nie ma innego wyboru.
Gdyby im nie płacili, to by się nie bili tam. Kacper, musisz zrozumieć jedną rzecz. Influencerzy nie mają siana. Są uzależnieni od fejmu. Dlatego tam walczą. Czekają na pieniądze, czasem 3 miesiące nawet. Bo robią ich w chuj, co nie mają zrobić? Zbuntować się? To wtedy nie zarobią pieniędzy, jak się zbuntują. Jak się zbuntują, jak zaczną gadać, to nie będą mieli walk. Oni są na krótkiej smyczy trzymani, influencerki tam.
Koziołek w mocnych słowach wypowiedział się o Sylwestrze Wardędze. Wczoraj na kanale Sixpack pojawił się wywiad z zawodnikiem Fame, który ostatnio jest zdecydowanie mocniej aktywny w sieci, a szczególnie w środowisku freakowym. Postanowił się odnieść do komentarza Sylwestra Wardęgi dotyczącego jego pomysłu na zaczepienie podczas konferencji swojego przeciwnika, czyli Marcina Sianosa, przynosząc mu edukacyjną zabawkę dla dzieci.
Ja ostatnio oglądałem, jak on konferencję oglądał i on mówił tak, że no, koziołek przyniósł klocki temu Sianosowi, bo patrzy, duży, łysy, to pewnie głupi.
A to nie oglądałem je.
No ale wiesz, że Sylwester na przykład nie pomyśli, że mogłem research zrobić, popatrzeć, wywiady pooglądać z nimi i dojść do wniosków, kurwa.
I że to była analiza dogłębna dopiero.
Tak, ale nie, kurwa.
A nie tak po prostu.
No i Koziołek zapewne miał na myśli wcześniejsze wywiady z Sianosem, a niektóre ostatnio dość mocno poszły zasięgowo chociażby na TikToku. Co prawda ten konkretny pojawił się już po konferencji, ale zdecydowanie jest interesujący.
Przeliteruj słowo źdźbło.
Z, D, B, I, O, L.
W jakim województwie leży Częstochowa?
O kurwa. Nie, śląskie?
Jeśli pociąg jedzie 100 km na godzinę, a wiatr wieje 20 km na godzinę w przeciwną stronę, z jaką prędkością jedzie pociąg?
120.
Ile to jest 64 razy 8 razy 0?
Kurwa, matematyka. Daj, następne.
W dalszej części wywiadu Koziołek dość mocno określił działania Sylwestra Wardęgi.
Myślisz, że jest szkodliwy tak overall?
Wardęga?
No.
On jest ogólnie toksyczny i sadystyczny moim zdaniem. W sensie, wiesz, on widzi, że tak jak na przykład teraz się uczepił Wojtka Goli, bo widzi, że go rusza to, co on mówi o nim.
Prowadzący wywiad Koro stwierdził, że jest ciekaw, czy psychologicznie właśnie w taki sposób druid działa, czy po prostu jest zły na Federację Fame Krzysztofa Rozparę za sytuację z Cage i słynne handlowanie Pandorą. Koziołek natomiast przekazał, że w przypadku sytuacji z Wersow widział bardzo podobny problem, ponieważ w momencie afery o logo cały czas Sylwester miał puszować temat, widząc reakcję drugiej strony. Nawiązał również do tego, że gdyby Wojtek nie przejmował się wypowiedziami, to druid nie działałby w taki sposób. Dodatkowo Koro stwierdził, że ciekawe, jak wyglądałaby sytuacja, gdyby wszyscy Fame po prostu przeprosili Sylwestra.
Jakby na przykład oni go wszyscy przeprosili z fejmu, to co on by robił wtedy?
Nie wiem, jemu srali do plecaka, jak był w podstawówce podobno. To ja takie informacje dostałem.
Możliwe, możliwe.
I teraz się mści na każdym, kto, wiesz, osiągnął jakikolwiek sukces, bo go gnębili w szkole.
Na dzisiaj to tyle, w tym miejscu świetla się miniatura z poprzednich dni, jeśli nie widzieliście, to was zapraszam, wiecie podobną, doskonale wiecie co robić. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, do jutra, siema.